Cześć, ja jestem Przemek, a dziś zobaczymy coś, na co czekaliśmy naprawdę długi czas. Nareszcie chciałbym wam ogłosić, że mamy trailer chaptera drugiego Poppy Playtime. Nawet specjalnie się na niebiesko z tej okazji ubrałem jak Huggy Wuggy. Po kilku miesiącach od wydania Poppy Playtime mamy to, nareszcie. Nawet nie wiecie, jak długo na niego czekałem i jak cieszę się, że dziś w końcu go zobaczymy. Także w tym odcinku zobaczymy najnowszy trailer chaptera drugiego. Pokażę wam także tajne informacje, których nie zobaczycie nigdzie indziej, na żadnym innym kanale. Co do trailera, to sam jeszcze go nie widziałem, także moja reakcja będzie na bieżąco. Mam nadzieję, że dowiemy się czegoś ciekawego, a przede wszystkim kiedy wyjdzie dokładnie chapter drugi. Także zostawcie już teraz suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. A w tym odcinku możesz standardowo zgarnąć trzy dyszki P S C, które możesz przeznaczyć na przykład na wspomniany chapter drugi. Aby je zdobyć, napisz w komentarzu, ile w tym momencie, kiedy oglądasz ten film, jest łapek w górę pod moim odcinkiem, tym, który właśnie teraz oglądasz. Wyniki, jak się domyślacie, pojawią się na najlepszym Insta w Polsce, czyli Przemo P B G. Link do niego macie w opisie. Musicie zostawić tam obserwację. A najświeższe informacje o chapterze drugim znajdziecie na moim Discordzie P B G Team, do którego link także tam na dole. A my jedziemy z tym chapterem. Także ja sobie czekam tutaj razem z wami. Jak widzicie, no na czacie jest multum osób, dziesięć tysięcy osób prawie oczekuje na trailer, a tylko cztery minuty dzieli nas od tego, żeby ten trailer naszym oczom się ukazał. Jestem mega ciekawy, co twórcy gry dla nas tutaj wymyślili, bo jeżeli biorąc pod uwagę miniaturkę, no to widzę, że tutaj jest jakieś zaskoczenie. Czy to jest jakiś nowy grab pack? Może jest to ręka Kissy Missy, ale byłaby taka długa. No ciekawe, czy w tym trailerze wszystko się wyjaśni. Jestem naprawdę mega ciekawy i nie mogę po prostu się doczekać. No dawno nie byłem tak niecierpliwy jak właśnie na ten trailer. No mega, mega jestem ciekawy, co tutaj Mob Games dla nas wymyśliło. Pojawiło się w internecie naprawdę wiele teorii, co może pojawić się w chapterze drugim i ja coś tutaj czuję, że twórcy gry odwrócą wszystko do góry nogami i nic nie sprawdzi się z tego, co myśleliśmy. Wcale bym się nie zdziwił, bo jak to w grach takiego typu bywa, często twórcy gry mają całkiem inny, czasem lepszy pomysł aniżeli gracze. Liczba oczekujących widzów, jak widzicie, ciągle rośnie, jest już prawie jedenaście tysięcy, a nawet zostawiłem tutaj też łapkę w górę, wy też możecie zostawić łapkę w górę pod moim filmem, no i czekamy, czekamy na ten trailer. Słuchajcie, no i mamy to, na co czekaliśmy naprawdę całe, całe wieki. Chapter drugi, oficjalny trailer od Mob Games. Co tutaj się dzieje? Huggy, Huggy Wuggy leży na podłodze? On w końcu przeżył, czy nie? Chyba nie przeżył, bo to jest zabawka, on jest teraz malutki, ale co to jest w ogóle za łapa? To jest Kissy Missy, czy, czy to jest jakaś inna zupełnie postać? Co tutaj się dzieje? Jakieś straszne rzeczy się dzieją w tej fabryce. Tak tutaj jest powiedziane. Wow, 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 jak tak będzie wyglądać drugi chapter, to ja jestem pod wrażeniem. I jest! Popatrzcie, jest trzecia łapa GrabPacka, zielona!
Co tutaj się dzieje? I kto, kto porwał Huggy'ego Wuggy'ego? Co to za jakaś długa łapa? Co to jest? Wow, nowe zagadki jakieś w ogóle fabryka Playtime jest turbo rozbudowana.
You're in grave danger. She's watching your every move.
To nie jest taka zwykła fabryka, na to wychodzi. Jest nawet plac zabaw, jakbyśmy się nudzili.
So you better be careful.
Ale tu będzie dużo smaczków do nagrywania i jakaś elektryczna ta łapa jest.
Mommy doesn't like this.
Ale kto go ciągnie w końcu?
A new playmate!
Co to jest za postać w ogóle?
So bizarre.
To nie jest Kissy Missy. To jest jakaś totalnie nowa zabawka, ale co ona tu robi? Co tutaj się stało? I kiedy wyjdzie ten drugi chapter? Wyszedł już teraz, czy jakaś konkretna data? Nie ma tutaj w ogóle żadnej daty. Ja czekałem na datę. W poprzednim trailerze normalnie była, była data, tutaj jej nie ma. Ale no powiem wam szczerze, że to, co tutaj się stało w tym trailerze, no naprawdę jest przekozackie. No wygląda to wszystko niesamowicie i nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie ten drugi chapter w końcu. Jedyną poszlaką, kiedy może wyjść ten chapter drugi, jest oficjalna informacja na Discordzie Poppy Playtime. Tam widziałem informację, że od daty wyjścia trailera chaptera drugiego gra ma wyjść za jakieś dwa tygodnie, tydzień, dwa. Tak, tak, tak podobno się stanie, a jak będzie, no się okaże, no ale jeżeli to jest jakieś oficjalne info, oficjalny Discord, no to raczej za początkiem marca na pewno ten chapter drugi wyjdzie. Ja już zacieram ręce naprawdę, bo nie mogę się doczekać, a jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Poppy Playtime ma swoją stronę, fabryka Playtime ma swoją prawdziwą stronę w internecie i możemy na niej podglądać, co dzieje się w danym momencie w fabryce, w miejscach, które już znamy z chaptera pierwszego. I tak możemy zobaczyć na przykład kamerę pierwszą, gdzie stał Huggy Wuggy. Tutaj Huggy'ego Wuggy'ego teraz nie ma. Z tego co wiem, tutaj na przykład była kotopszczółka. Teraz jest tutaj taka plama, jak widzicie, czyli kotopszczółkę ktoś zabrał i pewnie pojawi się ona w chapterze drugim albo trzecim, no ale to się okaże, bo twórcy tutaj pewnie zaszaleją. Nie widzę tutaj jakichś zmian względem tego, co było przed trailerem, bo jeszcze to dokładnie sobie oglądałem przed, przed trailerem, żeby nic tutaj nie pominąć. No tutaj przyglądam się, żadnych zmian nie widzę, ale jeszcze jest kamera numer osiem i tutaj, tutaj już była zapowiedź tego, co się stanie w tym trailerze. Ta łapa była już od jakiegoś miesiąca, może trzech tygodni, coś takiego, ale myślałem, że to jest po prostu łapa trzeciego grabpaka jakby naszego, nie? Nie spodziewałem się, że tu może być jakaś nowa zabawka, o której totalnie nie mieliśmy pojęcia. Hmm, no nic tutaj interesującego się nie dzieje. Maszyny są wyłączone, także tutaj już nic się na razie nie produkuje, no ale ta łapa gdzieś, ona jakby nas goniła. Ta łapa pewnie będzie nas gonić i nie będzie tu Kissy Missy, tylko jakaś ta dziwna postać będzie teraz takim naszym Huggym Wuggym. Pewnie ona będzie nas gonić i będzie chciała nas dorwać i złapać, aż się boję pomyśleć, co, co ona będzie chciała nam zrobić. Ale jest jeszcze jedna ostatnia kamera. Okej, to jest, jak widzicie, wejście do Poppy. Tutaj Nie było żadnych easter eggów, nic tutaj się nie pojawiało. Totalnie wszystko wygląda tak, jak to wygląda w grze w chapterze pierwszym. Mamy tutaj te zabawki, które sobie wiszą, ale no nic tutaj się nie zmieniło. Także myślałem, że po tym trailerze będzie coś nowego, że tutaj coś, coś, jakieś nowość się wprowadzi, twórcy gry tutaj coś jeszcze pokażą, ale tak się nie stało. Może w najbliższych dniach, jeżeli tak się stanie, to na pewno będę was informował, dlatego wbijajcie na mojego Discorda i na Instagrama. Link do nich znajdziecie w opisie, bo tam będą najświeższe informacje odnośnie chaptera drugiego. No i cóż, piszcie w komentarzach, jakie wy macie wrażenia odnośnie tego trailera, bo jestem mega, mega ciekawy, co o nim myślicie i czy wam się podoba i czy wasze przewidywania okazały się prawdziwe, czy jednak nie, bo ja nie spodziewałem się, że będzie jakaś nowa zabawka, myślałem, że będzie Kissy Missy tutaj dodana do tej gry, ale no tak się nie stało, chociaż może jeszcze w tym chapterze drugim będzie Kissy Missy, może będzie nam pomagać, może będzie chciała nam właśnie coś tutaj pokonać tą postać, która nas będzie goniła. Któż to wie? Tego nie wiemy, tego dowiemy się, gdy będzie chapter drugi. Także pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, co myślicie o chapterze drugim, no i jak myślicie, co ta postać będzie robiła, która została pokazana właśnie w tym nowym trailerze. Czy będzie nam pomagać, czy jednak będzie nam przeszkadzać w całej rozgrzewce i będzie nas gonić? A może zgadnijmy jej imię. Jak byście dali na imię w ogóle takiemu ala pająkowi, bo ona naprawdę ma wiele tych odnóg, także liczę na waszą kreatywność i będę wam na pewno przypinał serduszka, jeżeli taki komentarz napiszecie. Sub z dzwonem, łapka w górę, wpadajcie na Insta, Discorda, linki macie w opisie. Dzięki, że byliście, czekam na chapter drugi i na ra!